Jeżeli Twoje czujki generują zbyt dużo fałszywych alarmów lub spodziewasz się kuriera i chcesz nie uzbrajać danego pomieszczenia, to możesz skorzystać z opcji blokowania wejść. Cześć, z tej strony Darek. Dzisiaj mam dla Ciebie bardzo lekki i przyjemny temat, jakim jest blokowanie wejść. Pokażę to na przykładzie centrali Perfecta, ale w innych systemach wygląda to często analogicznie. Nie przedłużając, zobaczmy, jak zablokować wejście w centrali. Podaję hasło, czyli 4 linki zatwierdzam gwiazdką. Następnie szukam opcji blokady. Są blokady wejść, zatwierdzam, blokady trwałe i wybieram na przykład czujkę warsztat. I na końcu zatwierdzam. I wejście zostało zablokowane. Od tej pory, kiedy system zostanie uzbrojony, to alarmy z tego wejścia nie będą przez centralę przetwarzane, czyli centrala po prostu będzie tą konkretną czujkę warsztat ignorować. To jest fajny sposób na to, że jeżeli czujka jest uszkodzona i czeka na wymianę przez instalatora, to do czasu jego przyjazdu taka czujka nie będzie Wam sprawiać żadnych kłopotów. Pokazałem właśnie, jak czujkę zablokować, a teraz pokażę, jak w analogiczny sposób taką czujkę, takie wejście centrali odblokować. Tak samo podaję hasło, zatwierdzam gwiazdką, znajduję blokady, wejść, zatwierdzam, wchodzę w te blokady trwałe i mogę tą blokadę zdjąć. Klikając jedynkę robi się kropka, zatwierdzam na końcu kratką i blokada została zdjęta. Uważny obserwator zauważył, że w momencie, kiedy wszedłem w opcję blokad wejść, była tam również tak zwana opcja blokady czasowej. Zobaczmy więc, na czym to polega i zablokujmy wejście w sposób czasowy. Podaję hasło, gwiazdka, blokady wejść, blokady czasowe, wybieram czujkę o nazwie warsztat i zatwierdzam na końcu. I gotowe. No ale gdzie podajemy czas blokady? Czasu blokady w ogóle nie podajemy. To nie działa w ogóle w ten sposób, że trzeba podać jakieś minuty lub godziny lub sekundy. Czas blokady, blokada czasowa polega na tym, że od momentu, od którego zablokujesz taką czujkę, będzie ona zablokowana w sposób powiedzmy trwały, ale w momencie, kiedy włączysz, a następnie wyłączysz czuwanie, to z automatu przy tym wyłączeniu czuwania to wejście zostanie odblokowane. Czyli możemy powiedzieć, że taka czujka będzie zablokowana na jeden najbliższy cykl załączenia i wyłączenia czuwania. To jest bezpieczna i fajna opcja w sytuacji, w której na przykład spodziewasz się kuriera i musisz wyjechać z domu, ale chcesz tego kuriera później wpuścić, żeby tą paczkę zostawił gdzieś tam, na przykład w garażu. To możesz taką czujkę w garażu zablokować i w momencie, kiedy przyjdzie kurier, on może do tego garażu swobodnie wejść, zostawić paczkę i nie będzie z tego powodu alarmu, ponieważ takie wejście w garażu będzie przez centralę ignorowane. Także to jest naprawdę fajna rzecz. I na koniec jeszcze jedna mała uwaga.
Blokady czasowe oraz blokady trwałe dostępne są tylko dla użytkownika, który ma bardzo mocne uprawnienia. Jest to oczywiście administrator. Jeżeli mówimy o użytkowniku tak zwanym normalnym, to on w swoich opcjach nie zobaczy możliwości blokowania trwałego. Jest to oczywiście podyktowane względami bezpieczeństwa. No, nie może być tak, że użytkownik systemu, który nie ma odpowiednich kompetencji, zablokuje czujkę na stałe i taka czujka będzie całkowicie wyłączona z obiegu, z bezpieczeństwa. Dlatego zwykły użytkownik może blokować czujki tylko w sposób czasowy, czyli na ten jeden najbliższy cykl załącz, wyłącz czuwanie, a użytkownik administrator może blokować również w sposób trwały. Oczywiście te opcje zawsze są do zmiany, czyli jeżeli ktoś bardzo chce, to może zmienić uprawnienia takiego zwykłego użytkownika i również będzie mógł blokować w sposób trwały takie wejścia, takie czujki w systemie. Na dzisiaj to wszystko. Obserwuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia. Cześć!